Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu z cyklu I F K Legal Badamy Przepisy Ukraina. Dzisiaj porozmawiamy o bardzo ważnych zagadnieniach z punktu widzenia Polaków, którzy przyjmują pod opiekę obywateli Ukrainy. Dokładniej omówimy, w jaki sposób takie rodziny mogą uregulować kwestię udostępnienia lokalu tym obywatelom oraz czy polskiej rodzinie, która pomaga uchodźcom, przysługuje jakieś świadczenie dodatkowe za zapewnienie takiej opieki. Wiemy, że w związku z trwającym konfliktem do Polski nadal przybywa wiele obywateli tego kraju, dlatego wiedza z tego zakresu jest niezmiennie i szczególnie istotna. Ja nazywam się Marta Woś, jestem radcą prawnym, senior lawyerem w I F K Legal Kancelarii Fortak Karasiński Radcowie Prawni. Dzisiaj jest ze mną Ania Szauer, aplikant radcowski, lawyer w I F K Legal.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie.
Aniu, zacznijmy od tego, kto ma obowiązek zapewnić opiekę uchodźcom i kto koordynuje ten proces.
Zgodnie z przepisami specustawy o pomocy obywatelom Ukrainy, w pierwszej kolejności taką pomoc powinien zapewnić i koordynować przede wszystkim wojewoda, przy pomocy oczywiście innych organów administracji publicznej. Zwróćmy uwagę, że takiej pomocy może udzielić również osoba fizyczna. No właśnie, od samego początku widzimy, że to właśnie Polacy ruszyli z pomocą Ukraińcom uciekającym przed rosyjską inwazją. Polacy udostępniają im swoje pokoje czy nawet całe mieszkania. W związku z tym zaczęły pojawiać się pytania, w jaki sposób powinno się uregulować kwestię udostępnienia lokalu dla przybywających z Ukrainy. Zagadnienia, które budzą wątpliwości, dotyczą tego, czy w ogóle jest obowiązek uregulowania kwestii zapewnienia mieszkania uchodźcom, czy przepisy specustawy jakoś regulują te kwestie i najważniejsze, jaka powinna być forma umowy.
Dobrze, że zwracasz na to uwagę. Ja też obserwuję na wielu forach, że Polacy zaczęli zastanawiać się, czy w ogóle potrzebne jest zawarcie jakiejkolwiek umowy, czy warto taką umowę napisać pisemnie, czy wystarczy tylko forma ustna. Wiemy oczywiście, że zawierając umowę na piśmie mamy niejako kontrolę nad tym, jaki będzie jej zakres, jaki będzie czas trwania tej umowy. Mamy też spisane dane obu stron. Niestety jednak zwracam uwagę, że zapisy specustawy w tym zakresie nadal budzą wątpliwości. Aniu, proszę, żebyś szerzej o nich opowiedziała.
No właśnie, należy jeszcze wspomnieć, że zaczęły rodzić się pytania, czy chęć pomocy ze strony Polaków nie przerodzi się później niestety w przykre konsekwencje, polegające na trudnościach z odzyskaniem dostępu do swojego mieszkania, czy też konieczności przeprowadzenia eksmisji. Bądź z drugiej strony, co się stanie, jeśli polska rodzina nie będzie chciała dłużej udostępniać lokalu Ukraińcom? Oczywiście podkreślamy, że w tej trudnej sytuacji musimy zadbać o ochronę obydwu stron.
Wydaje się, że rodzaj umowy zależy od tego, czy Polak wynajmuje taki lokal w celach zarobkowych, czy też tylko i wyłącznie, żeby nieść pomoc. W mojej ocenie w tym pierwszym wypadku właściwszy będzie najem, a w tym drugim użyczenie bądź prekarium. Czy możesz, Aniu, przybliżyć nam, czym jest umowa najmu?
Tak, oczywiście. Umowa najmu jest to umowa uregulowana w kodeksie cywilnym. Charakteryzuje się odpłatnością. To znaczy, że w zamian za udostępnienie takiego lokalu najemca zobowiązany jest do zapłaty umówionego czynszu. Właściciel mieszkania, który chce je wynająć, może wybrać umowę najmu okazjonalnego, umowę najmu instytucjonalnego, bądź też umowę zawieraną na zasadach ogólnych, czyli tak zwany najem zwykły. Zwróćmy uwagę, że do umowy najmu stosujemy ustawę o ochronie praw lokatorów, co ma ogromne znaczenie przy eksmisji najemcy. Co ważne, umowa najmu nieruchomości lub pomieszczenia trwająca dłużej niż rok powinna być zawarta na piśmie, a jeżeli ten warunek nie będzie spełniony, umowę uważa się zawartą na czas nieokreślony.
Aniu, a co z wypowiedzeniem takiej umowy? Czy można ją wypowiedzieć?
Tak, oczywiście, w przypadku, gdy czas trwania tej umowy nie jest oznaczony, to wtedy obie strony mogą wypowiedzieć umowę z zachowaniem tych terminów umownych, a jeżeli ich nie ma, to przy przyjęciu terminów ustawowych. Oczywiście oprócz tego, jeżeli czas trwania najmu jest oznaczony w umowie, obie strony mogą go wypowiedzieć zgodnie z postanowieniami umownymi. Chciałabym też zasygnalizować, że istnieje coś takiego jak instytucja milczącego przedłużenia umowy. Ona oznacza, że jeżeli po upływie terminu wskazanego w umowie albo w wypowiedzeniu najemca nadal używa rzeczy za zgodą wynajmującego, w razie jakichkolwiek wątpliwości uznaje się, że najem został przedłużony na czas nieoznaczony. Dodajmy też, że umowę można wypowiedzieć między innymi, gdy najemca nie płaci czynszu przez trzy pełne okresy płatności i najczęściej chodzi tu o trzy miesiące. Wcześniej jednak musi uprzedzić na piśmie lokatora o zamiarze wypowiedzenia i dać miesięczny termin na uregulowanie zaległości. Prawo do wypowiedzenia właściciel ma też wtedy, gdy pomimo pisemnego upomnienia najemca nadal używa lokalu w sposób sprzeczny z umową lub niezgodnie z jego przeznaczeniem. A co do zwykłej umowy najmu, należy zwrócić też uwagę, że na jej podstawie trudno jest się pozbyć lokatora, który sam, czyli dobrowolnie nie chce opuścić lokalu. Wówczas pozostaje tylko wtedy droga sądowa i pozew o eksmisję. I tutaj również pojawia się problem, bo taki wyrok nie daje nam gwarancji, że lokator szybko opuści nasze mieszkanie. Może on mieszkać w lokalu, dopóki gmina nie dostarczy mu lokalu socjalnego.
Tak, to prawda, ale zauważmy, że takiego problemu nie ma w przypadku najmu okazjonalnego czy instytucjonalnego. Żeby przybliżyć, czym jest najem okazjonalny, krótko opowiem o najważniejszych cechach. W umowie najmu okazjonalnego wynajmującym może być tylko osoba fizyczna, nie prowadząca działalności gospodarczej w zakresie wynajmowania lokali.
I taka umowa jest zawierana na czas oznaczony. To jest zazwyczaj okres nie dłuższy niż dziesięć lat. I podstawową zasadą takiej umowy jest fakt jej zawarcia przed notariuszem. Najemca jest zobowiązany wskazać lokal, do którego może być eksmitowany w przypadku naruszenia warunków umowy. W takiej umowie najemca poddaje się dobrowolnie egzekucji, w związku z czym uzyskanie tytułu egzekucyjnego jest znacznie ułatwione. Natomiast wiem, że specustawa przewiduje w tym zakresie pewne wyjątki.
Tak, zgadza się, Marta. W przypadku uchodźców z Ukrainy specustawa wyłączyła ten obowiązek i obywatel Ukrainy, zawierając taką umowę najmu okazjonalnego, nie musi wskazywać innego lokalu, do którego potencjalnie zostanie wykonana ta eksmisja. Marta, a co możemy powiedzieć o umowie najmu instytucjonalnego?
Tą umowę możemy zawrzeć tylko w sytuacji, kiedy wynajmującym jest osoba, która prowadzi działalność gospodarczą w zakresie wynajmowania lokalu, ale i w takim wypadku niestety musimy udać się do notariusza. Do umowy najmu instytucjonalnego powinniśmy załączyć odpowiednie oświadczenie najemcy, również w formie aktu notarialnego, w którym wskażemy, że najemca poddaje się egzekucji i zobowiązuje się do opróżnienia i wydania lokalu, a także, że przyjmuje do wiadomości, że w sytuacji, kiedy trzeba wykonać powyższy obowiązek, on nie ma prawa do lokalu socjalnego ani pomieszczenia tymczasowego. Istotne jest, że wyłączenie obowiązku wskazania lokalu zastępczego, e, które jest przewidziane w specustawie, nie obejmuje właśnie instytucji najmu instytucjonalnego. Podkreślmy, że umowa najmu instytucjonalnego oraz zmiany tej umowy wymagają formy pisemnej pod rygorem nieważności. Oznacza to, że jeśli nie zawrzemy umowy pisemnie, umowa jest nieważna. Do tego najmu instytucjonalnego, o którym teraz mówię, nie stosuje się również przepisów ustawy o ochronie praw lokatorów, które dotyczą ograniczeń w wypowiedzeniu umowy. Przejdźmy teraz do umowy użyczenia. O jakich zapisach należy pamiętać?
Tutaj oczywiście wskażmy, że użyczenie różni się od najmu. Przede wszystkim chodzi o odpłatność. Jak już wspomniałyśmy wcześniej, najem jest umową o charakterze odpłatnym, z kolei użyczenie polega na bezpłatnym używaniu rzeczy przez korzystającego. Wskażmy również, że najem jest zawierany na czas określony bądź nieokreślony i może zostać rozwiązany na takich warunkach, jakie ustalą strony, bądź też jak zostało określone w ustawie. Użyczenie natomiast kończy się również wtedy, gdy biorący nie korzysta już z mieszkania. Oczywiście zaleca się, by taką umowę również sporządzić na piśmie. To jest ważne z tego powodu, żeby móc dokładnie określić konkretne postanowienia umowy. I tutaj pamiętajmy, by wskazać dane stron, przedmiot umowy, okres związania umową, czyli czy umowa będzie zawierana na czas określony bądź nieokreślony, a także możliwość, przyczyny i okresy wypowiedzenia.
Warto też zastrzec zakaz przekazywania przedmiotu umowy osobom trzecim oraz szczegółowo opisać koszty związane z utrzymaniem mieszkania. Wskazać koszty eksploatacyjne i inne opłaty z tytułu mediów, takie jak gaz czy energia elektryczna.
Dokładnie tak. Ale wróćmy jeszcze do zapisów specustawy. Warto tutaj zwrócić uwagę na istotną zmianę, która została wprowadzona i która przewiduje, że do użyczenia obywatelowi Ukrainy budynku albo jego części w celu tymczasowego zamieszkania nie stosuje się przepisów ustawy o ochronie praw lokatorów oraz przepisów ustawy covidowej dotyczących ograniczeń eksmisji. Co to oznacza w praktyce? W praktyce oznacza to, że takiego lokatora teoretycznie łatwiej będzie eksmitować. Natomiast w sytuacji, kiedy lokator i tak nie zechce dobrowolnie opuścić lokalu, konieczne będzie przeprowadzenie postępowania sądowego i opróżnienie lokalu przez komornika. Natomiast zastanawia mnie jeszcze, co można rozważyć oprócz umowy najmu oraz umowy użyczenia.
Tutaj możemy postawić na instytucję prekarium, czyli tak zwaną gościnę, i osoby przejmujące uchodźców mogą rozważyć zastosowanie takiego, takiej umowy, takiego porozumienia. Nie ma definicji legalnej tego pojęcia, ale przyjmuje się, że jest to pewien rodzaj stosunku polegający na nieodpłatnym oddaniu pewnej rzeczy lub prawa innej osobie do używania. Prekarium występuje w relacjach, gdy jedna osoba chce wyświadczyć drugiej przysługę. Między stronami istnieje tylko stosunek grzecznościowy. Co istotne z perspektywy właściciela, może on w każdej chwili odebrać rzecz osobie korzystającej gościnnie z jego mieszkania, któremu nie przysługuje ochrona prawna. Czy jest to stosunek odwołalny? Możemy też powiedzieć, że jest to taka grzecznościowa umowa użyczenia. Dobrym rozwiązaniem w tym zakresie mogłoby być podpisanie takiego porozumienia, w którym obywatel Ukrainy oświadczy przykładowo, że dotarł do Polski z uwagi na trwający konflikt zbrojny w Ukrainie, który oczywiście niesie za sobą ryzyko utraty życia i zdrowia dla obywateli Ukrainy. Po drugie, właściciel lokalu nieodpłatnie i z chęci niesienia pomocy użycza mu czasowo lokal, z możliwością zażądania przez właściciela zwrotu lokalu w każdym czasie.
Czyli może okazać się, że w aktualnych okolicznościach zalecanym rozwiązaniem będzie posłużenie się instytucją prekarium. Tym samym nie zawieranie żadnej umowy obligacyjnej, którymi z pewnością są najem i użyczenie.
Tak, zgadzam się z Tobą, ale oczywiście należy mieć też na uwadze, że w przypadkach spornych sądy mogą inaczej oceniać, czy doszło do zawarcia umowy użyczenia, czy też miała miejsce tylko tak zwana gościna.
Aniu, pozostało nam jeszcze w takim razie omówić, czy ustawodawca przewidział w specustawie o pomocy obywatelom Ukrainy jakieś dodatkowe świadczenia przysługujące polskim rodzinom, które przyjmują pod swój dach obywateli Ukrainy.
Tak, specustawa w artykule trzynastym wprost mówi, że każdemu podmiotowi, w szczególności tej osobie fizycznej, która zapewni zakwaterowanie i wyżywienie Ukraińcom, może być przyznane na wniosek takie świadczenie.
Co zatem należy zrobić, żeby takie świadczenie otrzymać?
W pierwszej kolejności oczywiście należy złożyć wniosek, który musi zawierać przede wszystkim dane osobowe wnioskodawcy i obywatela Ukrainy będącego pod opieką składającego wniosek. Taki wniosek powinien też zawierać numer rachunku bankowego, na który ma być wypłacane świadczenia oraz stosowne oświadczenia. Tutaj mamy takie cztery najważniejsze oświadczenia, które musi złożyć wnioskodawca. Pierwszym z nich jest oświadczenie składającego wniosek o tym, że zapewni zakwaterowanie i wyżywienie takiemu obywatelowi Ukrainy. Drugie to to, że za osobę przyjętą do zakwaterowania na adres wskazany we wniosku wnioskodawca nie pobierał wcześniej świadczenia. Trzecie oświadczenie to takie, że wnioskodawca nie wynajmuje odpłatnie lokalu obywatelowi Ukrainy. I ostatnie oświadczenie to takie, że dane zawarte we wniosku oczywiście są prawdziwe. Takie oświadczenie jest składane pod rygorem odpowiedzialności karnej za składanie fałszywych oświadczeń. Wzór wniosku stanowi załącznik do rozporządzenia Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji z szesnastego marca bieżącego roku. Co ważne, do wniosku dołączona jest też karta osoby przyjętej do zakwaterowania. Taką kartę wypełnia się osobno za każdego obywatela Ukrainy.
To teraz pytanie, gdzie taki wniosek należy złożyć?
Zgodnie z przepisami wniosek składamy w Urzędzie Gminy, która ma miesiąc na jego rozpatrzenie. Obecnie taki wniosek możemy składać tylko w siedzibie urzędu w wersji papierowej. Przepisy przewidują, że taki wniosek będzie można też składać w wersji elektronicznej. Niestety na dzień dzisiejszy nie ma jeszcze systemu elektronicznego, który obsługiwałby procedurę składania takich wniosków. Czyli w praktyce taki wniosek będzie rozpatrywał Ośrodek Pomocy Społecznej, Centrum Usług Społecznych albo inna jednostka organizacyjna gminy.
Myślę, że istotne jest, jak długo takie świadczenie jest wypłacane. Zaznaczmy, że świadczenie przysługuje za okres faktycznego zapewnienia zakwaterowania i wyżywienia i jest wypłacane nie dłużej niż za okres sześćdziesięciu dni. Wnioskodawcy natomiast mogą wystąpić o wypłatę świadczenia z datą wsteczną, która rozpoczyna się z dniem dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli od dnia rozpoczęcia agresji Rosji na Ukrainę. W odpowiednim formularzu zaznaczamy odpowiednie dni z kalendarza, w których udzielona została pomoc. W wyjątkowych sytuacjach okres wypłaty świadczenia może być przedłużony, o czym stanowi stosowne rozporządzenie z piętnastego marca i określa ono maksymalną wysokość świadczenia, również omawia warunki przyznawania tego świadczenia i przedłużenia jego wypłaty. Takie przedłużenie należy dodatkowo uzasadnić przy składaniu wniosku. Jeśli chodzi zaś o kwotę świadczenia, to maksymalna wysokość wynosi czterdzieści złotych za osobę dziennie, miesięcznie wychodzi około tysiąc dwieście złotych i tutaj również jest możliwość podwyższenia wysokości tego świadczenia. Będzie to mieć miejsce w takim przypadku, kiedy schronienie obywatelom Ukrainy zapewniono przed dniem wejścia w życie specustawy oraz gdy podmiotem udzielającym schronienia jest jednostka organizacyjna, osoba prawna albo przedsiębiorca.
Należy też zasygnalizować, że osobom, które udzielają schronienia Ukraińcom, przysługuje dopiero refinansowanie poniesionych już kosztów. Oznacza to, że świadczenie nie jest wypłacane z góry, lecz z dołu, czyli za okres, w którym już zapewniono zakwaterowanie i wyżywienie. Przejdźmy teraz do kwestii kontroli lokalu udostępnianego obywatelom Ukrainy. Czy jest w ogóle taka możliwość?
Tak jest, ustawodawca to przewidział i gmina może skorzystać z takiego uprawnienia i uzależnić przyznanie czy też wypłatę świadczenia od weryfikacji tych warunków zakwaterowania i wyżywienia. Wtedy takiej weryfikacji dokonują upoważnieni pracownicy Urzędu Gminy. I tak, jeżeli te warunki zagrażają życiu lub zdrowiu ludzi, bądź też gdy we wniosku podano nieprawdę, świadczenie nie będzie przysługiwało.
Mhm. A co w sytuacji, kiedy współwłaściciele wspólnie pokrywają koszty wyżywienia i najmu mieszkania, które za darmo użyczają ukraińskiej rodzinie? Wyobraźmy sobie, że jedna z tych osób składa w urzędzie gminy wniosek o świadczenie z tego tytułu. Czy powinniśmy jej wypłacać całość świadczenia, czy tylko połowę? Czy takie świadczenia należy jakoś dzielić, jeśli te koszty związane z pomocą ukraińskiej rodzinie pokrywają dwie osoby?
I to jest, Marta, bardzo ważne pytanie, bo właśnie z analizy przepisów tej specustawy ukraińskiej wynika, że świadczenie pieniężne za zapewnienie tego zakwaterowania i wyżywienia obywatelom Ukrainy przysługuje w odniesieniu do każdego obywatela Ukrainy, a nie osoby zapewniającej im pomoc. Inaczej mówiąc, złożenie wniosku przez jedną osobę, która oświadcza, że zapewniła danym obywatelom Ukrainy to zakwaterowanie i wyżywienie, zobowiązuje do wypłaty świadczenia wnioskodawcy w pełnej wysokości, czyli tych czterdziestu złotych za każdą osobę za jeden dzień. Co w gruncie rzeczy oznacza, że w sytuacji, kiedy kilka osób udziela pomocy obywatelowi Ukrainy, świadczenie zostanie przyznane tylko za tą jedną osobę. Ewentualne późniejsze rozliczenia pomiędzy osobami, które się opiekują uchodźcami, pozostają w ich własnym zakresie.
Aniu, bardzo dziękuję Ci za wyjaśnienie tych problematycznych kwestii. Dziękuję Ci za rozmowę. Drodzy Państwo, na tym kończymy nasz dzisiejszy odcinek. Serdecznie dziękujemy, że byliście Państwo z nami. Aniu, Tobie bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Również bardzo dziękuję.
Jeśli macie Państwo jakieś pytania, to zapraszamy do kontaktu z I F K Legal.